Witajcie, byczki. Zobaczmy, jakie energie będą tu dla Was w miesiącu kwietniu. Najpierw skorzystamy z wyroczni. Mądrość wyroczni. Jaka energia ogólna dla byczków na kwiecień 2022? By the book, 11. Bardzo duchowa cyfra. Doczytajmy sobie, co to dla Was oznacza. 11. Respektowanie kulturowych albo familiarnych zależności, prawa wszechświata. No tak, wszechświat działa po prostu według struktur boskiego prawa. I tu trzeba, że tak powiem, taki jest dla Was przekaz, pochylić się nad tym, zastanowić, na czym polega prawo karmy, prawo przyciągania, prawo kreowania własnych myśli. Warto się tym zająć w tym miesiącu. <clears throat> Możecie się spodziewać, jeżeli chodzi o karierę, jakiegoś zwrotu waszych inwestycji też, tak? Których wcześniej poczyniliście. Też tak może być. To jest czas bardzo ważnej zmiany w waszej świadomości. To są wyzwania takie bardzo strukturalne. Trzeba by było się zastanowić właśnie nad swoim schematem myślenia i wierzeń. Może trzeba by było im się przyjrzeć, może trzeba by było je pozmieniać. To jest skoncentrowanie się na tym, czego naprawdę potrzebujesz, tak? I tu nie ma teraz czasu na odwrót. Zaufaj, że zostaniesz w tym miesiącu oświecony. Zauważysz duże zmiany też w swojej, jak gdyby we wzroście własnej świadomości. Bardzo ważny czas, myślę, tu dla byków będzie. Według książki, by the book, według reguł, według praw. Ok, a co tutaj będzie w cieniu dla Was do przepracowania? Nad czym powinniście się jeszcze zastanowić?
Kochaj siebie takiego, jakim jesteś. Pokochaj siebie. Meluzyna. Dobrze, doczytamy do tej meluzynki. To jest jedynka. Chyba ważny czas dla Was. Zaczynacie coś kompletnie od nowa. Tu mamy jedynkę, tu mamy dwie jedynki, widzicie, które tworzą jedenastkę. Zbyt długo byłeś w poczuciu braku, szacunku i własnej wartości. I to były, kochani, lata, to nie był rok, dwa, kiedy czuliście się po prostu zaniedbywani. Teraz zostaną ujawnione i uleczone, szczególnie w romantycznych relacjach. Czułeś się nieatrakcyjny i nie do zaakceptowania. Miałeś widocznie poczucie winy, cierpienie i to nie pozwalało ci popłynąć w piękne relacje. A co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, żebyś zaakceptował i zburzył ograniczenia, które być może też wokół siebie sam nabudowałeś, drogi byku. Zasługujesz na miłość, na akceptację całej siebie. Ale jeżeli ty siebie, drogi byku, nie pokochasz, to nie oczekuj, że ktokolwiek cię pokocha. Musisz od tego zacząć. Musisz siebie zaakceptować, całą siebie, z pazurami, cierniami, smutkiem, drażliwością. Jesteś pięknem i całością. I nie potępiaj i nie piętnuj tych uczuć, tak? Po prostu zaakceptuj siebie w całej okazałości. Kochane byki, bardzo ważny dla Was czas. Naprawdę w tym kwietniu rozpoczynacie piękną drogę i ona naprawdę ma szansę być objawieniem, czymś, co Was, ta miłość własna Was może zaskoczyć. Musisz przytulić siebie, przytulić swoje lęki, tak? Zaopiekować się swoim wewnętrznym dzieckiem. Bo jeżeli odczuwałeś do tej pory jakieś odrzucenie, tak, poprzez innych ciebie, to nie było ich winą.
To był po prostu znak, że ty sam, drogi byku, nie akceptowałeś siebie. To jeżeli chodzi o stronę duchową, o tym mówimy, tak? I tutaj też była dosyć mocna walka dopasowania się do środowiska, w którym żyjesz. A to nie ono ma się dopasować do ciebie. Jeżeli ty siebie zaakceptujesz w pełni, to to środowisko po prostu cię wchłonie, tak jakbyś chciał. Dlatego też tu jest ta karta by the book, tak? Ważne są sprawy kulturowe, społecznościowe, jakie prawa nimi rządzą, sprawdzenia dokładnie, jakimi prawami żyje społeczeństwo, w którym w tej chwili jesteś, jaka kultura tu panuje. Nie zamykaj się na nią. Zaakceptuj ją, otwórz, dowiedz się więcej, tak? Dobrze, zobaczmy, jaka energia ogólna tutaj na kwiecień dla Was. No właśnie, współpraca. Musisz, kochany byku, współpracować ze swoim środowiskiem, ze swoimi pracownikami, ze swoimi osobami, które są Ciebie blisko. I tak będzie, tak będzie. Ta współpraca będzie przebiegała bardzo pięknie, bardzo owocnie. Będziecie wypracowywać jakiś piękny projekt. Nieważne, czego to dotyczy. Czy to dotyczy relacji, czy to dotyczy pracy, kariery, czy przyjaźni, czy znajomości, czy właśnie tego wchłonięcia się w nowe środowisko, w nowe możliwości. Absolutnie jest to coś nowego dla Ciebie i musisz się doszkolić, douczyć, zdobyć wiadomości na temat tej społeczności, czy tych nowych przyjaciół, wśród których się znajdujesz, tak, drogi byku? Wtedy osiągniesz balans i harmonię. Dobrze, a co tutaj będzie w miłości dla byków? Jakieś niespodzianki, jaka wspaniała sytuacja, otwarte, niewinne serce, drżenie motyli w brzuchu. No, ewidentnie będzie jakaś tu oferta romantyczna dla Ciebie, drogi byku. A Ty będziesz bardzo zaskoczony tą ofertą. <laughs> No właśnie, tylko musisz przepracować właśnie te cienie. Shadow work. Praca z cieniem to jest zaakceptowanie samego siebie, to jest sfokusowanie się na Twoje potrzeby, na to, kim jesteś. To jest czas Twojego uzdrawiania. Jeżeli to zrobisz, to zobaczysz, że świat i wszechświat i ludzie Cię absolutnie zaskoczą. Będziesz bardzo zdziwiony i bardzo zaskoczony, jak bardzo to środowisko jest dla Ciebie przychylne, tak?
Popatrz. Wybacz sobie, wybacz innym. Mamy tutaj sąd ostateczny, a twoje serce zyska lekkość. Twoje myśli zyskają prostą linię. Twoje serce będzie otwarte. Twoja droga do przyszłości będzie szeroka, jasna, oświetlona słońcem. Powstaniesz z martwych, jak feniks z popiołów. Lżejszy, wibrujący, piękny, mądry. Wybacz sobie i innym, tak? To jest tutaj na związkach. A kariera dla byka? No pięknie, rycerz buław. Jesteś otwarty, byku, w kwietniu. Chcesz działać, chcesz kreować, chcesz iskrzyć, jesteś pełen pasji, pełen werwy. Absolutnie nic tutaj nie jest w stanie, zobacz, pełen radości i spełnienia. W karierze naprawdę będą nowe otwarcia, nowe nieprawdopodobne wydarzenia, które dadzą ci, patrzcie, no i jakie to są podobne, popatrzcie na ten cień tutaj, na tego ducha tej dziewczyny i na postać, która jest w 9 kielichach. To jest ta sama postać. Dzięki wybaczeniu, dzięki duchowemu uzdrowieniu po prostu otworzy ci się serce i będziesz we wspaniałych energiach. Naprawdę cudnie. Duchowość. Widzisz? 7 mieczy. Przestań oszukiwać siebie. Przestań kombinować. Nie stosuj trików. 7 mieczy to jest manipulacja. To jest działanie niezgodne z zasadami, z regułami, tak wobec siebie, jak i wobec innych. To jest też podejrzewanie innych o kradzieży, o nieuczciwe działanie. Skończ z tym. Widzisz? 10 buław. Ściągnij z karku te obciążenia, które pozwoliłeś, żeby ci ktoś włożył. Naucz się mówić nie. To jest karta asertywności. Naucz się mówić nie również sobie. Zdaj sobie sprawę, w którym miejscu jesteś. Odmów obowiązków lub ciężarów lub kradzieży energii twojej duchowej tym, którzy są obok ciebie. Powiedz asertywnie nie. Naucz się tego.
Ważny czas, byki, dla Was. Jeszcze raz to powtarzam. Pierwsza część miesiąca piękna. Mamy cesarzową, mamy obfitość, mamy wzrost, mamy komfort. To jest też Wasza karta, kochani. Jesteście tutaj w swojej energii w kwietniu absolutnie. A druga część? A w drugiej części będziecie się uleczać, będziecie się uzdrawiać, będziecie przyjmować tę naukę, o której tutaj mówiłam. Być może zdacie sobie sprawę, co jest ważne. Będziecie medytować, będziecie się relaksować, będziecie uleczać siebie, swoją duszę, swoje serce, swoje myśli. I dzięki temu osiągniecie poziom 9 pentakli, czyli naprawdę zdacie sobie sprawę, że tą pracę, którą wykonaliście w kwietniu, była wykonana tylko przez Was. I to będzie Wasz sukces. I będziecie z niego dumni i będziecie szczęśliwi. Czy to będzie właśnie ten rozwój duchowy, to wskoczenie na wyższy poziom, czy to będzie właśnie kariera i finanse, też tak może być. Naprawdę pięknie. Jeszcze zobaczmy, z jaką energią będziecie wchodzić w miesiąc maj. Odetniecie się od przeszłości. Nie będzie tutaj sentymentów. Będziecie ochraniać swoje serce, będziecie wiedzieć, co jest dla Was ważne. Odetniecie łeb hydrze, o tak bym powiedziała. I rada. Skup się na rodzinie, skup się na zjednoczeniu, skup się na energii właśnie pogodzenia, skup się na czerpaniu energii, siły właśnie ze związku z partnerem, z rodziną, z dziećmi, z tego emocjonalnego czaru, który tworzy, kiedy jesteśmy w zespoleniu z drugim człowiekiem. To jest właśnie ten garniec złota na końcu tęczy, tak? Skup się na tym. Ok, to zobaczmy jeszcze, jaką mamy kartę motywacyjną dla Was, drogie byki. Nic mnie nie powstrzyma przed zdobyciem tego, czego w głębi serca pragnę. No bardzo pięknie. I tego, drogie byczki, Wam życzę. Nie stawiajcie granic, nie stawiajcie granic sobie ani innym, żeby mogli do Was po prostu dobrnąć. Zacierajcie te granice, uczcie się o drugim człowieku, uczcie się o ich potrzebach, o systemie, w którym funkcjonujecie, o kulturze w społeczności, w której jesteście, tak? Powstańcie z popiołów, zrzućcie te obciążenia, te Manipulacyjne myśli, którymi też sami się obdarzacie, ok? Pięknego kwietnia Wam, byczki, życzę. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce.